W szpitalu leży nieprzytomny mężczyzna. Przy nim siedzi troskliwa żona. W pewnym momencie chory budzi się, patrzy na żonę i pyta. Byłaś przy mnie zawsze, kiedy spotykało mnie jakieś nieszczęście, prawda? Tak, kochanie. Byłaś przy mnie, kiedy mnie z pracy wywalili? Tak, kochanie. A gdy moja firma zbankrutowała, też przy mnie byłaś? Tak, kochanie. A gdy nam się chałupa spaliła, też przy mnie byłaś? Tak, kochanie, byłam. Teraz, gdy miałem ten cholerny wylew, też przy mnie byłaś. Tak, kochanie, jestem. Wiesz co, ty to mi chyba pecha przynosisz. Pewien facet ożenił się z piękną kobietą. W noc poślubną ucieszony leży w łóżku i czeka na żonę. Kochanie, pośpiesz się i chodź do łóżka. Patrzy, a żona wyciąga szklane oko i sztuczną szczękę. Facet trochę zszokowany, ale trzyma fason i mówi. Kochanie, nie każ mi czekać tak długo. Na to żona odkręca drewnianą rękę. Mąż choć w szoku, ale wciąż napalony. Wejdziesz w końcu do tego łóżka? Żona odpina sztuczną nogę, na to mąż zrezygnowany. Wiesz co, kochanie, może rzuć mi po prostu tę dupę. Zdzichu woła Jolkę. Te, Jola, chodź no tu. Weź no zobacz, bo chyba milion wygrałem w totka. Jolka sprawdza. Faktycznie. Co mi kupisz? Tobie? Bo poszła do garów. No i tak się Zdzichu zastanawia, co by tu sobie kupić. Mam, pomyślał. Zawsze chciałem mieć Mercedesa. Jedzie do salonu Merca, wpada, a tam już na niego czekają. Dzień dobry, witamy, jest pan naszym milionowym klientem. Proszę sobie wybrać model Merca w prezencie od nas. Jeszcze dostaniesz pan milion baksów ekstra. Zdzichu, twardy chłop, ale mało się nie rozpłakał ze szczęścia. Jedzie tym Merolem do chałupy, głaszcze walizkę z wygraną i drugą prezent od Mercedesa, aż tu nagle po hamulcach zatrzymują się. Przecież zawsze chciałem mieć Rolexa. No to zawraca. Wpada do salonu Kruka, a tam stała już historia. Już na niego czekają orkiestra, tort, telewizja. Dzień dobry, jest pan naszym milionowym klientem. Proszę sobie wybrać dowolny model biżuterii i od nas dodatkowo $1 000 000. Zdzicho nie wytrzymał, rozpłakał się jak dzieciuch. Grzeje merolem do domu, spogląda co chwilę na Rolexa i trzy walizki pełne szmalu, aż tu nagle po hamulcach. Zatrzymuje się. Kurczę, zachciało mi się kupkę zrobić, tylko jak, gdzie? W środku drogi? Za chwilę mijają go inne samochody.
A, bogaty jestem, pomyślał, stać mnie. Mogę sobie wejść do rowu przydrożnego i po robocie. Tak zrobił, wszedł do rowu i zajął się robotą. Aż tu nagle. Kurczę, że też nie pomyślałem, żeby wziąć jakiś papier do wytarcia. Ach, bogaty jestem, co mi tam? I zamierza posłużyć się wystającą kępką trawy. Ciągnie, ciągnie. Aż tu nagle, jak go ktoś z boku nie palnie. Czyś ty zwariował, Zdzichu? Nie dość, że w łóżko <laughs> narobiłeś, to jeszcze chcesz mi wszystkie włosy z ci wyrwać. Mąż wpatruje się w świadectwo ślubu. I czego tam szukasz? Pyta żona. Terminu ważności. Żona do spóźnionego męża wracającego do domu. Gdzie ty byłeś tyle czasu? A u Janka na brydżu. Żona dzwoni do Janka i pyta. Był u ciebie mój mąż? No jak to był? Siedzi i właśnie rozdaje. W barze poznali się chłopak i dziewczyna. Miło sobie rozmawiają od słowa do słowa. Chłopak zaproponował jej, żeby poszli do niego do domu. Poszli, siedzą, piją, słuchają muzyki. No i chłopak proponuje mały seans w łóżku. Dziewczyna mu na to odpowiada. Wiesz co, może jestem dziwna i nie dzisiejsza, ale mam taką zasadę i nie chcę chyba jej złamać. Mianowicie chcę zostać dziewicą, póki nie spotkam mężczyzny, którego naprawdę pokocham. Ale muszę się najpierw przekonać, że naprawdę go kocham i jestem dla niego stworzona. Chłopak trochę się rozczarował, ale nic. Zachowuje twarz i po dżentelmeńsku mówi. No tak, oczywiście, bardzo piękna postawa, ale w dzisiejszych czasach chyba musi być ci z nią trudno. Dziewczyna odpowiada. Nie, mi to nawet aż tak bardzo nie przeszkadza, ale mój mąż, ten to jest dopiero wkurzony. Mąż został wezwany do szpitala, bo jego żona miała wypadek samochodowy. Zdenerwowany czeka na lekarza, wreszcie lekarz się pojawia ze współczującą miną. I co? Co z nią, panie doktorze? Cóż, żyje. I to jest dobra wiadomość, ale są i złe. Żona niestety będzie musiała przejść skomplikowany zabieg, którego NFZ nie refunduje. Koszt 25 tysięcy złotych. Oczywiście, oczywiście, mówi mąż. Potem potrzebna jej będzie rehabilitacja. NFZ nie refunduje. Koszt około 5 tysięcy złotych miesięcznie. O, jak najbardziej tak, kiwa głową mąż. Konieczny będzie pobyt w sanatorium, które zajmuje się tego typu urazami, plus ta rehabilitacja cały czas.
NFZ nie refunduje koszt sanatorium to 10 tysięcy. Boże kochany. Tak mi przykro. To nie koniec złych wiadomości. NFZ nie refunduje również leków, które przepiszemy pańskiej żonie. A to bardzo drogie leki. Ile? Bladnie mąż. Miesięcznie 12-15 tysięcy złotych. Ojejku. Plus pielęgniarka całą dobę. Na pana koszt to już się może pan dogadać. Myślę, że znajdzie pan kogoś za 10 złotych za godzinę. Cisza. Mąż chowa twarz w dłoniach. Nagle lekarz wybucha serdecznym śmiechem i klepie męża po ramieniu. Żartowałem! Nie żyję! Kobieta po śmierci trafia do nieba i natychmiast rozpoczyna poszukiwania swojego męża. Święty Piotr sprawdza w kartotece, ale w rubrykach normalni, błogosławieni, święci nie ma nazwiska poszukiwanego. Podejrzewając najgorsze, czyli zsyłkę do konkurencji, święty Piotr pyta ze współczuciem. A ile byliście państwo małżeństwem? Ponad 50 lat, odpowiada żona pochlipując. To trzeba było od razu tak mówić. Uradowany Piotr podrywa się do kartoteki. Z pewnością znajdziemy go w dziale męczennicy. W noc poślubną młode małżeństwo rozbiera się przed pójściem spać. Nagle mężczyzna podaje żonie swoje spodnie, mówiąc: załóż je, kochanie. Żona przymierza spodnie, ale oczywiście w pasie weszłyby dwie takie jak ona, więc zrezygnowana mówi do męża: nie mogę nosić twoich spodni. Mąż na to: dokładnie, rybko, w tym domu to ja noszę spodnie, jestem mężczyzną, więc będę o wszystkim decydował, jasne? W tym momencie żona ściąga swoje skąpe stringi i podaje je mężowi, mówiąc: a teraz ty, kochanie, przymierz proszę. Mąż wciąga stringi, ale idzie mu to opornie i stringi zatrzymują się w połowie ud. Och, skarbie, mówi, nie wejdę do twoich majtek. Cóż, żona na to, i niech tak zostanie, dopóki nie zmienisz zdania co do spodni. Żona do męża. No zobacz, ja muszę prać, prasować, sprzątać, nigdzie nie mogę wyjść. Czuję się jak kopciuszek. Na to mąż. A nie mówiłem, że ze mną będzie ci jak w bajce? Lekarz radzi pacjentce. Zalecam pani częste kąpiele, dużo ruchu na świeżym powietrzu i bardzo proszę ubierać się ciepło. Po powrocie do domu pacjentka relacjonuje mężowi. Lekarz polecił mi pojechać na tydzień na Bermudy, później w Alpy na narty. A, i upierał się jeszcze, żebyś mi Dlaczego chce się pan rozwieść z małżonką? Więc, wysoki sądzie, poznałem ją, oświadczyłem się, potem był ślub, syn nam się urodził, ochrzciliśmy, potem jakoś urodziny były moje, potem teściowa mi zmarła, potem lepszą pracę dostałem, potem żeśmy mieszkanie sobie kupili, syn do przedszkola poszedł, dostałem awans, podwyżkę, kupiłem samochód, przeprowadziliśmy się znowu, dziecko do pierwszej komunii poszło. No to wygląda na wyjątkowo udane pożycie małżeńskie. Skąd wniosek o rozwód? No bo w wysoki sądzie ostatnio jakoś żadnej okazji większej nie było i małżonkę żem na trzeźwo zobaczył.